Skoro gnostyczna eschatologia polegałaby na aktywizacji jednostek ludzkich jako kreatorów nowej rzeczywistości, która właśnie przyjmuje postać owego hiliastycznego tysiącletniego królestwa, to mimo wszystko owo królestwo musi być zaprowadzone środkami charakterystycznymi dla sfery immanencji. No więc tymi charakterystycznymi dla sfery immanencji środkami jest właśnie polityka. W związku z tym poszukiwany jest polityczny środek, który byłby w stanie zaprowadzić owo wieczne królestwo dobra i szczęścia. I najprościej mówiąc, u Voegelina jest to po prostu rewolucja polityczna, która... Mm, tu, i tutaj chciałbym przejść do piątego elementu, który można tutaj wyróżnić, czyli do aksjomatu Trzeciego Królestwa. Voegelin tworzy kilka symboli gnostycznych, którymi mają posługiwać się gnostycy. Jednym z tych symboli jest Trzecie Królestwo, czyli właśnie hiliastyczne tysiącletnie Królestwo Wiecznej Szczęśliwości realizowane na ziemi. I z pism Voegelina można wywnioskować, że owo królestwo staje się, powiedzmy, aksjomatem, aksjomatem dla człowieka, takim aksjomatem antropologicznym, bowiem wszystkie dotychczasowe wartości, wszystkie, cała rzeczywistość zostaje tak przeformułowana, że wszelkie wartości, chociażby etyka, zaczynają się odnosić nie do tego do konkretnej, tak jak dana tradycja je uformowała, tylko wszystko jest stawiane w perspektywie czy w horyzoncie, powiedzmy, tysiącletniego królestwa, a więc to, co służy realizacji eschatonu, jest dobre, natomiast wszystko to, co sprzeciwia się realizacji eschatonu, staje się złe. I w tym momencie chciałbym przejść od myśli Voegelina do myśli Carla Schmitta i przemyśleć, co de facto może oznaczać owa immanentyzacja eschatonu w kategoriach charakterystycznych dla Carla Schmitta. I tutaj chciałbym się odwołać może nie tyle do popularnej i znanej w tym kontekście diagnozy Carla Schmitta, że wszelkie pojęcia z zakresu nauk politycznych są de facto sekularyzowanymi pojęciami religijnymi, czy też teologicznymi. Raczej chciałbym nawiązać do poszukiwań przez Carla Schmitta tego, co on nazywa istotą polityczności. I może najważniejszą konstatacją byłaby taka, że Schmitt, poszukując kategorii charakterystycznych dla sfery polityczności, nie stara się zbudować definicji polityczności, co raczej szuka konkretnych kategorii, które charakteryzują każdy byt polityczny. I poszukując właśnie takich podstawowych, a priorycznych i pierwszorzędnych kategorii, które charakteryzują byt polityczny, stwierdza, że jest to podstawowe rozróżnienie na wroga i przyjaciela. W tym sensie, że bytem politycznym jest taki byt, który jest w stanie dokonać w przestrzeni publicznej rozróżnienia na wroga i przyjaciela. Um, I Schmitt twierdzi, że owe kategorie są autonomiczne w stosunku do wszelkich innych kategorii ludzkiej egzystencji. Być może ten nieco zawiły wywód wyjaśni kilka przykładów. Otóż Schmitt dzieli każdą ludzką egzystencję na kilka sfer. Mówi tam o sferze ekonomii, o sferze moralności, o sferze religii, właśnie polityczności. I zawsze dla niego każda z tych sfer, rozróżnienie, każda, każdą z tych sfer konstytuuje możliwość rozróżnienia na podstawowe kategorie. One zawsze przyjmują charakter opozycyjny, binarny. I tak wedle Schmitta dla ekonomii byłyby to kategorie zysku i straty, dla powiedzmy moralności dobra i zła, dla religijności powiedzmy sakrum i profanum. Przy czym to jest dość specyficzne rozróżnienie, bowiem to nie jest kategoria tyle rozróżnienia zewnętrznej, czy raczej pozwalająca się odróżnić od zewnątrz.
No więc Schmitt stwierdza, że właśnie kategoria polityczności, kategoria polityczności i polityczność jako taka są autonomiczne wobec tych wszystkich pozostałych dziedzin. W tym sensie, że rozróżnienie na wroga przyjaciela wcale nie oznacza, że kto, kto, ten, kto jest przyporządkowany do kategorii wroga, musi być od razu zły, brzydki czy powiedzmy profaniczny. Na tym by się, na tym by się zasadzała wedle Schmitta autonomiczność powiedzmy e, sfery polityczności. Że Schmitt mówi o tym, że owo rozróżnienie polityczne na kategorię wroga i przyjaciela ma charakter egzystencjalny. Natomiast problem jest taki, że Schmitt nie do końca definiuje, co u niego znaczy egzystencjalny, natomiast e, można wyróżnić powiedzmy pewne dwa najważniejsze aspekty. E, jest to rozróżnienie egzystencjalne dlatego, bo dokonuje się w sferze egzystencji i odnosi się do niej, to znaczy e, zawsze odróżniam kogoś swojskiego, kogoś mojego e, od obcości i w ten sposób dla Schmitta jednocześnie, może jest nieco heideggerowska interpretacja, ale zawsze owo rozróżnienie dokonuje się w jakimś horyzoncie możliwości niebycia. Stąd jest to skrajne rozróżnienie, do którego nie może być żadnych z góry przy, przyjętych kategorii. Znaczy tylko właśnie sytuacja polityczna jest w stanie autonomicznie dokonać tego rozróżnienia. I tutaj, żebym zacytował Schmitta, wróg to pot, przynajmniej potencjalnie, to jest w sensie realnej możliwości, walcząca grupa ludzi stojąca naprzeciw podobnej grupy. Wróg ma charakter wyłącznie publiczny, wszystko bowiem co odnosi się do takiej grupy osób, a w szczególności do narodu, ma sens e, publiczny, a więc wróg polityczny, jako że jest polityczność ma charakter powiedzmy kolektywny, e, wróg jest wrogiem dla zbiorowości, wrogiem z, e, dla zbiorowości. I owa perspektywa nieistnienia nie ma charakteru tyle dla jednostkowej egzystencji, co raczej dla całego społeczeństwa. E, tylko teraz może taka uwaga, że nie oznacza to, że sfera polityczności ogranicza się u Schmitta do walki. Raczej chodzi o to, że wojna, walka, zabijanie, możliwość nieistnienia nie tyle zachodzą w sferze polityczności, co to sfera polityczności jest w stanie aktywizować czy wyrazić zgodę na rozpoczęcie wojny. To są dwie zupełnie różne inne sfery, ale to sfera polityczności powiedzmy jest tą wstępną. I drugie rozróżnienie, jaki charakter, co oznacza dla Schmitta egzystencjalny? Przede wszystkim w tym drugim aspekcie egzystencjalny oznaczałby możli- ciężko to być może tak... Um, chodzi o to, że wróg nie ma charakteru stałego, to znaczy to moja egzystencja, która jest zasadniczo zmienna, e, wyznacza to, kto jest moim wrogiem. W tym sensie, że ten, kto jest wro- moim wrogiem dzisiaj, jutro nim nie musi być. To ludzie sami decydują, kto jest wrogiem i ten, kto jest jednego dnia wrogiem, może stać się przyjacielem, a więc jest to po prostu sytuacja może w opozycji egzystencjalny, znaczy nieontologiczny w tym zrozumieniu. Natomiast Schmitt rozważa również zjawisko tak zwanej apolityczności. Dochodzi do niej, kiedy jakaś jednostka ludzi chce zaangażować polityczność. Pamiętajmy, że polityczność oznacza tutaj możliwość wojny i owo rozróżnienie na wroga i przyjaciela. I w tym momencie polityczność oznacza, apolityczność oznaczałaby właśnie możliwość nieistnienia wojny, konfliktu zbrojnego, czy po prostu fizycznej eliminacji wroga. Jednak rozważając logikę tego typu ruchów, Rozważając właśnie specyfikę tego typu ruchów, Schmitt zauważa, że pojawia się w nich swoista, swoista logika myślenia. W ten sposób, że oby doprowadzić do rzeczywistości apolitycznej, którą teraz chciałbym, powiedzmy, zrównać z tym eschatonem wegelinowskim dla gnozy politycznej, czyli idealnego, niezmiennego królestwa szczęśliwości, które realizuje się właśnie tutaj na ziemi, którego składnikiem byłaby w tym momencie apolityczność, kieruje to taka swoista logika, że oby wyczerpać potencjał przemocy, potencjał polityczności, czyli rozróżnienia na wroga i przyjaciela, należy ten potencjał zmaksymalizować w ten sposób, żeby całkowicie wyczerpać polityczność i w ten sposób, w ten sposób ta polityczność miałaby się wyczerpać i w, dlatego miałby zostać osiągnięty absolutny stan e, apolityczności. Tylko co się dzieje? Żeby zmaksymalizować ów e, stan e, polityczności, trzeba dokonać tego, co można nazwać ontologizacją i sakralizacją wroga. Ten wróg w takim momencie, kiedy dokonujemy jego nieegzystencjalnego rozumienia, kiedy go ontologizujemy i sakralizujemy, przestaje być wrogiem względnym, który w innej sytuacji egzystencjalnej mógłby wciąż być i może przyjacielem, i staje się po prostu wrogiem, którego wrogość jest cechą jego natury, jest stałym elementem po prostu jego bytu. Właśnie ontologizacja powiązana z przekroczeniem horyzontu polityczności oznacza takie rozumienie wroga, w którym wrogość staje się określeniem samej jego istoty. Stąd wróg nie może przestać być wrogiem, bo wrogość jest istotą jego istnienia. I podobnie w takim wypadku kategorie polityczności również przestają być przez takie ruchy immanentystyczne czy apolityczne rozumiane autonomicznie i wróg staje się po prostu w tym momencie e, brzydki, e, zły absolutnie, czy absolutnie profaniczny, czy, czy wręcz przeciwnie, absolutnie sakralny, w ten sposób, że cała, cały byt, cały ten byt zostaje skupiony e, we wrogu. I stąd pod, e, wynika ta swoista e, logika polityczności, że oby zanegować polityczność, wykluczyć ją raz na zawsze i stworzyć eschaton.